Z tej strony Resti. Witam w poradniku, jak zrobić intro na YouTube. Do, do Minecraft oczywiście. Potrzebujemy Skin Wizard i y, Camtasia Studio osiem. Y, pobieramy tło. Będzie w y, opisie link, żeby pobrać takie tło. Wpisujemy tutaj skina. Już. Pobiera, zapisujemy obraz, wkładamy do jakiegoś dobrego folderu, robimy muzyczkę i wchodzimy w Camtasia Studio. Klikamy Import Media, szukamy tego folderu, ja już to mam, i wszystko zaznaczamy i otwórz. Tutaj przenosimy obraz, na którym chcemy mieć takie jakby tło tego. Trzeba ustawić oczywiście tutaj w opcjach, tutaj klikacie i YouTube i Script. Ok. I rozszerzacie tak do... Sorry, ale sterowanie jest u mnie bardzo ciężkie. Dobra. Ustawiacie gdzieś, ja sobie ustawię na pięć sekund. Dodajecie trzy karty, przeciągacie. Dodajecie pierwszego skina. Rozciągacie go. Poprawiacie to tło, żeby... Poprawiacie to, żeby się stykało. Skina sobie przesuwacie gdzie chcecie. I klikamy tutaj, żeby dodać coś. Na przykład ja napiszę, zmieniacie kolor, na przykład prezentuję freski. Możecie sobie zmienić czcionkę tutaj, ja wezmę tą, bo ona mi się podoba. No i już macie tak jakby jedną stronę. Nie trzeba oczywiście dwóch mieć. Ja wolę mieć dwie, bo to ładniej wygląda. Fajniej na mój gust wygląda. Ale okej. Dodajemy muzyczkę. Przeciągamy. Pamiętajcie, wszystko musi być gdzieś na początku. Bierzemy na jakieś tak dziesięć sekund. Ja chcę, żeby było dziesięć sekund. Tak? I możemy dodać drugiego skina i drugi ten, i drugie tło. Przeciągamy i wyrównujemy tak, żeby było wszystko równo.
O, coś takiego. Tutaj rozciągamy to tło. Ja nagrywam? Rozciągamy je. Tutaj oczywiście bierzemy innego skina. Tamten był taki, o, jak widzicie, a ten jest taki. Ja go sobie przesunę, klikam tutaj i na przykład napiszę o, Minecraft na modach. To sobie możemy przesunąć już. To mamy już muzyczkę. Można jeszcze dodać takie fajne, takie jakby etapy. To jest moim zdaniem bardzo fajne. Jak na to. Polecam to zrobić dla moich widzów. Tutaj, tutaj i tutaj. Przeciągamy na początek i zobaczcie, jak to wygląda. I to jest dobre intro do Minecraft. Wtedy wchodzicie w producent Anchor, klikacie przedostatnia, dalej w A V I, audio wideo, dalej, tutaj dalej, nic nie trzeba zmieniać, tu też. I tutaj jak macie to odznaczone, to lepiej sobie to zaznaczyć, bo wtedy nie będzie działało. Dalej i zakończ. To się wam wtedy ładuje. Eee, zapisuje się wam w ustawieniach. Zrobię króciutką pauzę i zobaczymy się, jak będzie to wyglądać, jak się załaduje. Witajcie po pauzie, moi drodzy. Już mi się załadowało, więc teraz tak. Wpisujemy. Na przykład tutaj w start wpisujecie Camtasia. Wyskakuje wam yy, folder Camtasia Studio. Klikacie w niego i wybieracie właśnie swój filmik. To jest mój, chyba mój.
Dobrze. Tak, dobra. Poczekajmy, aż się załaduje. Otwórzmy go. Więc tak. I wszystko będzie w opisie, jak zrobić. I już chyba wiecie, jak to wyglądało, bo wam puszczałem, więc tutaj mam bardzo wolny, słaby komputer. O, teraz będzie na przykład to lecieć. O, klikacie. Więc to, to chyba wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.